Call him Mister Raider, call him Mister Wrong, call him Mister Vain.
Witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj, tak jak widzicie, jesteśmy na tym polu, co jest poplon zasiany. Mamy piękną pogodę, jest cieplutko. Będziemy dzisiaj rozrzucać obornik, tak? Już ostatnie, można powiedzieć, prace, które się będzie wykonywało w tym roku. No i myślę właśnie dzisiaj rozwieźć obornik. Mam tam gdzieś, tu mam jedną przyczepę, tam mamy kupione dwie, jeszcze jedna może będzie, może w sumie będzie cztery takie przyczepy. Rozrzucimy tutaj po całości. No i w następnym odcinku już będziemy zajmować się orką. Także zapraszam na film. Rozrzucał będę ręcznie, ponieważ nie posiadam rozrzutnika aktualnie. Także będzie ok. Tutaj widzicie, ciągnik jak na razie sprawuje się ok. Temperatura jest w normie. I jest po prostu, można powiedzieć, usterka jak na razie usunięta. Zobaczymy, jak będzie przy orce. Dobra, zabieram się do roboty.
Your picture perfect blue, sunbathing on the moon, stars shining as your bones illuminate. First kiss just like a drug, under your influence. You take me over, you're the magic in my veins. This must be love. Boom, clap, the sound in my heart, the beat goes on and on and on and on and boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on to me now. Boom, clap, the sound in my heart, the beat goes on and on and on and on and boom, clap, you make me feel good. Come on to me, come on to me now. No silver or no gold could dress me up so good. You're the glitter in the darkness of my world. Just tell me what to do, I'll fall right into you. Going under 'cause the spell, just say the word. I feel your love. Boom, clap, the sound in my heart, the beat goes on and on and on and on and boom, clap, you make Feel good, come on to me, come on to me now. Boom, clap, the sound in my heart, the beat goes on and on and on and on and boom, clap, you make me feel good, come on to me, come on to me now. You are the light and I will follow. You let me lose my shadow. You are the sun, I glow with halo, and you keep burning me up with all your love. Uh. Boom, clap, the sound in my heart, the beat goes on and on and on and on and boom, clap, you make me feel good, come on to me, come on to me now. Boom, clap, the sound in my heart, the beat goes on and on and on and on and boom, clap, you make me feel good, come on to me, come on to me now. Boom, clap, the sound in my heart, the beat goes on and on and on and on and boom, clap, you make me feel good, come on to me, come on to me now. Boom, clap, the sound in my heart, the beat goes on and on and on and on and boom, clap, you make me feel good, come on to me, come on to me now. Boom, clap, the sound in my heart, the beat goes on and on and on and on and boom, clap, you make me feel good, come on to me, come on to me now. Boom, clap, the sound in my heart, the beat goes on and on and on and on and boom, clap, you make me feel good, come on to me, come on to me now. No silver or no gold could dress me up so good. You're the glitter in the darkness of my world. Just tell me what to do, I'll fall right into you. Going under 'cause the spell, just say the word.
Pierwszy wóz rozrzucony, tak jak widzicie, starczyło mi prawie do końca, tu już praktycznie końcówka jest. Nie był pełny, dlatego nie starczyło do końca. Także tutaj będą jeszcze trzy przejazdy, trzy przyczepy i będziemy pole mieć gotowe do orania. Tak jak widzicie, nie widać tego dokładnie, bo jest duży ten poplon w miarę i nie widać, gdzie jest rozrzucone, ale uwierzcie mi, że tu jest. Tutaj widać w niektórych miejscach. Dobra, jedziemy, ładujemy, bo szkoda czasu. Jest godzina czternasta trzydzieści cztery i myślę to dzisiaj zrobić. Dobra.
Także tyle z rozrzucania obornika. Widzicie, wszystko jest już tutaj rozrzucone po całości. Może tak tego nie widać przez ten poplon, ale jest, uwierzcie mi. Teraz będziemy orkę zaczynać, ale to już w następnym odcinku. Także na dzisiaj byłoby tyle i zapraszam na kolejne moje filmy. Pozdrawiam wszystkich, w szczególności tych, co mam w opisie, i oczekujcie kolejnych moich produkcji. Trzymajcie się, na razie.